Siemanko, witam, mam nadzieję, że wielkanocna święconka wszystkim smakowała, a skoro już gadamy o jedzeniu, to na dzisiaj recenzja figurki tak jakby w temacie. Kiedy tylko dropnęło info o tym, że Good Smile wypuści figmy postaci z Delicious in Dungeon, zaczaiłem się czym prędzej na preordery i oto niedawno po kilku miesiącach czekania dotarła do nas pierwsza figurka z tej kompanii, ekscentryczny podróżnik i eksplorator lochów, Laios Touden. Delicious in Dungeon albo Dungeon Meshi, bądź w polskiej wersji Lochy i Smakołyki, to sympatyczna mangowa seria autorstwa Ryoko Kui, zekranizowana także jako anime w produkcji studia Trigger. Osadzona w mocno klasycznym świecie fantasy historia skupia się na przygodach grupki poszukiwaczy przygód przemierzających tajemnicze lochy, walczących z licznymi monstrami i konsumujących posiłki przygotowane z pokonanych potworów. Motyw jedzenia jest w serii bardzo istotny i wyróżnia ją na tle innych produkcji fantasy. Ciekawe, nietypowe podejście do typowo RPGowej stylistyki, sympatyczni bohaterowie, dużo humoru oraz niesamowita animacja w wypadku anime sprawiły, że Dungeon Meshi z miejsca stało się jedną z moich ulubionych serii. Gorąco polecam, manga jest teraz wydawana po polsku, a anime jest do obczajenia na Netflixie. Jeśli zaś chodzi o recenzowaną dzisiaj figurkę, Laios jest ekscentrycznym liderem grupy głównych bohaterów, wojownikiem zafascynowanym potworami, zarówno jako żywymi stworzeniami, jak i składnikami posiłków. Jego nieposkromiona ciekawość i brak zahamowań w spożywaniu dziwnych rzeczy nieraz prowadzi w serii do komicznych sytuacji. Good Smile Company nie zawodzi w kwestii odwzorowania postaci z anime i gier. Laios jest dość wysoki, figurka ma przyjemną masę, znamionującą, że nie mamy do czynienia z tanioszką. Poziom wykonania detali i malowania jest tradycyjnie wysoki. Podstawowa, neutralna twarz prezentuje się nieźle. Lekki uśmiech, doskonale nadrukowane oczy i odpowiednia rzeźba włosów. Figurka przypomina serialowy czy komiksowy odpowiednik, no ale nie jest to najciekawszy wyraz twarzy. Dlatego mamy też alternatywy. Tradycyjnie dla tego typu produktów są dwie wymienne buźki. Odpinamy grzywkę, robimy give me your face i wymieniamy na pożądaną. W zestawie twarz uśmiechnięta, ze zmrużonymi oczami, wyrażająca zadowolenie z dobrego jedzonka oraz podekscytowana albo lekko szalona. W przypadku Laiosa te dwa stany rzeczy są dość bliskie sobie. To jest zdecydowanie moja ulubiona buźka, najbardziej ekspresyjna. Fajne, ale uważam, że mogłaby się tu znaleźć jeszcze jakaś twarz krzycząca, dobra do bardziej walecznych póz. A teraz spojrzę ci prosto w duszę. Zbroja została przepięknie wykonana, wszystkie elementy pomalowane na metaliczny połysk, napierśnik jest tak wypolerowany, że niemal da się w nim przejrzeć. Są wszystkie charakterystyczne elementy, spore naramienniki zamocowane na malutkich ball jointach oraz opasający szyję kołnierz, który w pewnym momencie miał spore uzasadnienie jako element wyposażenia. No ale nie powiem dlaczego, żeby nie spoilerować. Bardzo fajnie wykończono buty i szczegółowe nakolenniki, świetnie też wyszła kolczuga wystająca spod pancerza, ma bardzo satysfakcjonującą fakturę i wygląda realistycznie. U boku kolega ma przytroczony miecz, który nie jest do końca zwykłym mieczem, skrywa niespodziankę, no ale to znowu spoilerowałbym, więc nie powiem, o co chodzi.
Broń wykonana bardzo ładnie, maleńkie detale na jelcu robią wrażenie, pochwa została przymocowana luźno do pasa, żeby nie przeszkadzać w pozowaniu. Wystający z niej miecz jest imitacją. W zestawie znajduje się drugi, pełnoprawny do trzymania, natomiast ten tutaj, ten w pochwie to sam jelec i trzon łączące się z pochwą na króciutki bolec. Normalnego miecza nie włożymy do pochwy. Trochę szkoda, no ale rozumiem, że chciano ją zachować taką cieniutką. Niemniej przez to nie da się zrobić ustawienia, jak Laios wyciąga swój oręż. Figurka jest satysfakcjonująco pozowalna, bardzo lubię gładziutko działające figmowe stawy. Głową poruszymy we wszystkich kierunkach, Laios spojrzy w górę, jak i w dół, możemy zakręcić dookoła ramionami i dać je w bok po odgięciu naramienników. Jest obrót w bicepsie, obrót w łokciu oraz ruchome nadgarstki. Kolega pochyli się do przodu i nieznacznie na boki. Działa to też jako obrót w pasie, ale przez specyfikę konstrukcji stawu trzeba w tym miejscu uważać, bo czasem lubi on wypopnąć i figurka rozdzieli się nam na połowy. W nóżkach są stawy kulkowe, jest wychył na boki, obrót w udzie, podwójne stawy kolanowe oraz obrót i wychył w kostce i zgięcie w palcach. Bardzo fajnie funkcjonująca pozowalność, tylko ta wyskakująca klata czasami irytuje. Oczywiście mamy też garść akcesoriów. Mieczykowi i twarzą już się przyglądaliśmy. Oprócz broni bohater może też trzymać ogon skorpiona do pogryzania. Wielki skorpion był pierwszym potworem spróbowanym przez Laiosa, jeszcze niewłaściwie przygotowanym, co nie skończyło się dobrze. Mamy zestaw dodatkowych dłoni, tradycyjnie dla produktów Good Smile zapodanych na specjalnym trzymaczku, dwie łapki do trzymania, dwie rozpostarte oraz dwie specjalne do dania sceny konsumpcji. Jedna trzyma pałeczki, a druga miskę z już właściwie ugotowanym skorpionem i żywym grzybem. Pierwsza konkretna potrawa z potworów pokazana w Dungeon Meshi. Jedzonko wygląda nieźle, ale nie obraziłbym się, gdyby niektóre jego elementy były lepiej pomalowane, bo całość troszeczkę zlewa się ze sobą. Dostajemy tu jeszcze zwinięty śpiwór pełniący rolę siedzonka, na którym Laios może przysiąść. Spoko rzecz, aczkolwiek odnoszę wrażenie, że w cenie figurki, która do najniższych nie należy, obecne ceny figm to lekki absurd jak dla mnie, powinien znaleźć się jeszcze cały plecak bohatera, nie tylko śpiwór. No i na koniec jeszcze alternatywny, podwinięty fragment kolczugi, wyprofilowany tak, żeby ułatwić siadanie. Żeby wymienić tę część, najwygodniej odczepić całą górną połowę ciała oraz element z pasem i pochwą. Tak to wygląda wewnątrz. Ten staw łączący połówki zdaje się być solidnym, choć wygląda delikatnie. Mam nadzieję, że się to nie złamie nigdy. Odczepiamy front spódniczki, przyczepiamy podwinięty i już Laios wygląda jak Marilyn Monroe w pamiętnej scenie i może wygodnie wyciągnąć giczoły. Teraz jeszcze tylko potrzebujemy śpiworka i można przysiąść na posiłek. Ustawienie siedzące z michą w dłoni i szczęśliwą miną to chyba moje ulubione, jakie oferuje ta figurka. Najbardziej klimatyczne i w duchu postaci. Rozumiem alternatywną kolczugę, ta zwykła jest dość elastyczna, ale jednak spychałaby nogi do postawy wyprostowanej. Oczywiście Laiosa można też wypozować bardziej bojowo, z mieczem w dłoni. Żeby go w niej umieścić, trzeba wpierw odczepić ostrze z jelcem, włożyć rękojeść w łapkę i złożyć z powrotem. Pięknie też zadziałają ustawienia z twarzą maniaka, daje ona iście memogenne możliwości. Om nom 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 nom. Bleh.
Aha, no i mamy jeszcze firmową podstawkę z ramieniem do wykorzystania w pozach w powietrzu albo do stabilizacji tych bardziej wywrotliwych. Na plecach zrobiono dziurkę do przymocowania jej. Porównania obskoczymy tym razem z panem Geraltem Cavillem z Rivii od McFarlane oraz Sasuke Uchiha z SH Figuarts, a także Transformerami Studio Series 86 Hot Rod oraz Transformers One Alpha Trion. No i na koniec jeszcze małe nawiązanie do fabuły Delicious in Dungeon, czerwony smoczek z LEGO. Bardzo dobra figurka. Jedyne, co mi się w niej nie podoba, to cena oczywiście, no i to, że czasem za łatwo idzie wypopnąć klatę zestawu. No i chciałbym jeszcze z jedną buźkę i wspomniany plecak. Ale to, co jest, i tak mnie zadowala i cieszy, że postacie z Delicious in Dungeon dostaną swoje plastikowe reprezentacje. Ja się osobiście jaram, czekam na resztę tej drużyny, mój portfel nie czeka, ale nie ma nic do gadania. Polecam każdemu fanowi serii. Dzięki za uwagę i wracam do wtrążalania jajek. Trzymajcie się.